Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Magda Woźniak, jestem inicjatorką i jedną z koordynatorów projektu Power of Art w Koneserze, akcji społecznej zorganizowanej przez trzynastu artystów koordynujących, do których zaraz wrócimy. Akcja Power of Art w Koneserze trwała przez ostatnie dwa miesiące, luty i marzec, i w ramach projektu zorganizowaliśmy całą moc różnych wydarzeń kulturalnych, artystycznych i dzisiaj chcieliśmy je podsumować, stąd zorganizowaliśmy ten finisaż. Łącznie tych wydarzeń było szesnaście. Cztery wernisaże kolorystyczne, żółty, czerwony, niebieski, zielony. Pięć spotkań z książką, trzy performanse i dysputa na temat sztuki performance. Jedno spotkanie z bajkami japońskimi i spotkanie odnośnie praw autorskich. Razem prawie stu twórców i ekspertów różnych dziedzin z całej Polski brało udział w naszych wydarzeniach. Łącznie zaprezentowanych zostało ponad dwieście pięćdziesiąt dzieł sztuki. Rozeszło się prawie tysiąc katalogów. W sumie około pięć tysięcy osób uczestniczyło w naszych wydarzeniach i na co dzień zwiedzając galerię. No i jedna z ważniejszych informacji, prawie dziesięć tysięcy kieliszków wina wypito. A to wszystko za sprawą trzynastu artystów koordynujących, których szybciutko wymienię: Wit Bogusławski, Juliusz Erazm Bolek, Julita Delbar, Edyta Dzierż, Sławomir Golonko, Magdalena Hajnosz, Kuba Janyst, Anna Kossakowska, Krzysztof Rodak, Joanna Świerczyńska, Magdalena Mag Woźniak, Monika Wójtowicz i Paweł Zakrzewski. Rozpoczął projekt wernisaż wystawy Czerwony. Tutaj, jak do każdej z wystaw, które organizowaliśmy, tak jak wspomniałam wcześniej, artyści koordynujący brali w nich udział, plus artyści gościnni do wystawy Czerwony drogą konkursu zakwalifikowali się Jolanta Bednerowicz, Agnieszka Kazała, Marcin Kokoszko, Marta Konieczny, Romuald Krzyżanowski, Bożena Kuziobilska, Krystyna Małecka, Jola Michalak, Joanna Nasiłowska, Marcin Pańta, Agnieszka Pakuła, Magdalena Piwko-Chudzik, Olga Prokop-Miśnikiewicz. Każda wystawa trwała mniej więcej dwa tygodnie, a między, pomiędzy wernisażami właśnie odbywały się spotkania, między innymi z książką. Rozpoczęliśmy od walentynkowego spotkania z książką Abracadabra Juliusza Erazma Bolka. Julku, bardzo Ci dziękuję, gratuluję i zapraszam do dalszej współpracy.
Kolejny był wernisaż wystawy Niebieski, tutaj też szybciutko odczytam, artystów gościnnych, którzy drogą konkursu zostali zakwalifikowani, to byli Andrzej Filipowicz, Anna Pągowska, Bartosz Iwa, Daniel Letinen, Jana Nowosad, Dorota Wulczyńska, Ewa Kelernikowska-Zamojska, Hanna Karasińska-Eberhardt, Iwona Piszczelska, Joanna Nasiłowska, Justyna Olszewska, Kamila Wojciechowicz-Krause, Karolina Piotrowska, Magdalena Karłowicz, Marcin Pańta, Michał Mroczka, Tomasz Zjawiony. I kolejnym wydarzeniem, e, które się odbyło już pod hasłem wystawy Niebieski, było spotkanie z książką Ambasadorowa, z jej bohaterką Beatą Gołaszewską, którą serdecznie zapraszam. E, rozmowę prowadziła Agnieszka Domeracka. Nie wiem, czy Agnieszka jest z nami, bo nie widzę, ale jej również, również gorąco dziękujemy. Beatka jest niezwykłą osobą i jestem Ci mega wdzięczna, że przyjęłaś nasze zaproszenie i myślę, że z misją książki dzięki nam chociaż troszeczkę dalej zaszłaś, bo książka ma swoją misję. Jest oparta na faktach, na niezwykłej historii, którą przeżyła Beata. Ambasadorowa nie jest bez przyczyny, nie będę o niej opowiadać teraz, ale zachęcam do zarówno kupienia, jak i do poszperania na ten temat. Beatko, dziękuję Ci pięknie. Kolejnym wydarzeniem, które, które uświetniło nasz projekt, był performance Wojtka Kowalczyka, wspaniałego performera, który przyjechał specjalnie dla nas z Bydgoszczy, który jako, jeżeli nie jedyny w Polsce, to jeden z nielicznych, jest doktorem sztuki performance. Także naprawdę niezwykła osobowość, przyjął nasze zaproszenie i przyjechał. Wojtka nie ma dzisiaj z nami, ale serdecznie mu dziękujemy za to, że był, a był w podwójnej roli. Raz, że na początku między innymi ze mną właśnie i z Edytą Dzierż, której jeszcze Państwu nie przedstawiłam, ale jest to jedna z głównych koordynatorek projektu, poprowadziliśmy debatę na temat tej sztuki. Debata była niezwykła, zapraszam gorąco do śledzenia YouTube'a, tam gdzie są relacje z naszych wydarzeń. Niezwykła o tyle, że mam nadzieję, że pokazaliśmy, czym jest sztuka performance. Troszeczkę prowokacyjnie podsuwając pytania typu, gdzie jest granica szaleństwa, jak ją ugryźć, jak ją rozgryźć, tę sztukę. Naprawdę zapraszam gorąco do, do śledzenia YouTube'a, do zobaczenia na Art Imperium i na Power of Art naszych filmików z relacji z wydarzeń. Spotkanie z książką Sepia.
To było kolejne wydarzenie. Z autorem Miłoszem Kamilem Manasterskim rozmawiał również Juliusz Erazm Bolek. Zapraszam autora. Wernisaż wystawy Żółty. E, Tutaj chcielibyśmy wyróżnić osobowość, która uświetniła nasz wernisaż, uświetniła go muzycznie. Anturażem zaserwował nam argentyński perkusista i D J Diego Didi Les. Nie ma go z nami w tej chwili, ale serdecznie, serdecznie mu dziękujemy. W wystawie Żółty gościnnie zakwalifikowali się w drodze konkursu artyści tacy jak Andrzej Filipowicz, Anna Pągowska, Bartosz Iwan, Daniel Lehtinen, Diana Nowosad, Dorota Wójczyńska, Ewa Kolernikowska-Zamojska, Hanna Karasińska-Everhard, Iwona Piszczelska, Joanna Nasiłowska, Justyna Olszewska, Kamila Wojciechowicz-Krause, Karolina Piotrowska, Magdalena Karłowicz, Marcin Pańta, Michał Mroczka i Tomasz Zjawiony. Marzec był jeszcze bardziej imponujący, dużo więcej się działo i zaczęliśmy niezwykłym performancem Edyty Dzierż. Edytko, pozwól, że ja Tobie pogratuluję i podziękuję serdecznie. Obraz, obraz, dźwięk i światło. To trzeba zobaczyć. Spotkanie z książką Jaki jest kot, każdy widzi Izabeli Jarskiej. Izuniu, zapraszam Cię serdecznie. Spotkanie poprowadziła Magdalena Walusiak, dla której też mamy dyplom, oraz e, podczas spotkania zaprezentowała swoje prace, rysunki i ilustracje do książki Iza Repcio, której również serdecznie dziękujemy. Iza przyjechała specjalnie do nas ze Szczecina, także naprawdę moc energii tutaj skumulowaliśmy. Książka Izy to są felietony satyryczne o kotach, jak to kot oswoił sobie człowieka. Nie tylko dla dzieci, ale myślę bardziej dla dorosłych. Iza pisze wspaniałym językiem, niezwykle dowcipnie, także gorąco polecam nie tylko kociarzom, bo, bo po prostu jest to bardzo fajna, zabawna książeczka, również na prezent. Tak. Kolejne spotkanie dotyczyło praw autorskich i spotkaliśmy się z mecenas Joanną Hetman-Krajewską, specjalistką właśnie między innymi od praw autorskich z Kancelarii Prawniczej Patrinomium. Mamy nadzieję, że jeszcze do nas dojedzie i będziemy mogli jej gorąco podziękować. Nihon no Monogatari to było spotkanie z baśnią japońską Edyta Poskrobko i Radomir Rakowski. Też nie udało im się dojechać, oni z Białegostoku specjalnie dla nas przyjechali.
Gorąco, gorąco dziękujemy. Kolejnym był wernisaż wystawy Zielony, gdzie oczywiście poza artystami koordynującymi w drodze konkursu wytypowani zostali Bartosz Iwan, Dominik Jasiński, Hanna Karasińska-Eberhardt, Magdalena Karłowicz, Ewa Kolernikowska-Zamojska, Romuald Krzyżanowski, Agnieszka Kutera, Daniel Letinen, Justyna Olszewska, Marcin Pańta, Anna Pągowska, Adam Piotr Rutkowski, Anna Sołtysiak, Olga Szewczuk, Kamila Wojciechowicz-Krauze, Dorota Wójcik, Izabela Ziemnicka-Ucieszyńska. I w ramach tejże wystawy kolejnymi wydarzeniami było spotkanie z książką Jak ziarnka piasku i z autorką Joanną Jagiełło rozmawiał Juliusz Erazm Bolek. Joasiu, zapraszam Cię serdecznie. Gratuluję i dziękuję. Tutaj też film jeszcze nie powstał, bo to gorąca, gorąca chwila, ale za lada moment będzie. Joanna nie tylko, nie tylko opowiadała o swojej książce, ale również śpiewała, grała, także niezwykły wieczór nam zaprezentowała. Kolejnym spotkaniem było spotkanie z książką Latynoska euforia z Hollywoodem w tle oraz jej autorem i bohaterem Andrzejem Zbrożkiem. To spotkanie miałam ogromną przyjemność poprowadzić ja. Andrzeju, zapraszam Cię do nas. To są historie naprawdę żywcem z Hollywood, chociaż bardziej latynoskiego Hollywood. Opowiadają o jego przeżyciach, podróżach. Ostatnim wydarzeniem w ramach projektu było spotkanie pod drzewem Moniki Wójtowicz. Spotkanie pod drzewem, czyli performance. Słów nie było. Najważniejsza część podziękowań to są patroni medialni i partnerzy, bez których ten projekt na pewno nie odbyłby się na takim poziomie, na jakim udało nam się zrealizować. Agencja Informacyjna to jeden z naszych patronów medialnych. Zapraszamy. Bardzo dziękujemy za wspaniałe depesze. Akademia Sztuki i Kultury, Klub Integracji Europejskiej oraz pozwolę sobie jednocześnie podziękować Basi Jończyk jako pani prezes reprezentującą przedsiębiorcy E U, magazyn niezwykle ważny, bo biznesowy. Basiu, pięknie Ci dziękuję, a przede wszystkim za to, że wspierasz wszystko to, co robię, nie tylko jako Power of Art, Art Imperium, ale wszystkie nasze działania, także bardzo, bardzo gorąco dziękujemy za promocję sztuki i kultury. Jednym z patronów medialnych oczywiście jest Art Imperium. <laughs> Art Imperium, czyli portal kulturalny, którego jestem redaktor naczelną. Centrum Praski Koneser. Bardzo, bardzo dziękujemy. Klitka Atelier Julita Delbar również się bardzo zasłużyła w, w działaniach organizacyjnych dla projektu, także uprzejmie dziękujemy. Promocyjnie również nas wsparła Praska Ferajna, czyli radiopraga kropka p l. Pięknie dziękujemy za wywiady, za możliwość opowiedzenia o projekcie. Warszawskie Stowarzyszenie Plastyków, Adam Piotr Rutkowski, zapraszam Cię, Adasiu, serdecznie. Bardzo dziękujemy za wsparcie artystyczne dla projektu i zapraszamy do współpracy dalej. Telewizja A T V dla Andrzeja Tarkowskiego-Kiliszewskiego, gorące podziękowania. Kolejnym medium, które nas wspierało, to portal, serwis W A F for Free. Pięknie dziękujemy. Kolejnym patronem, partnerem w zasadzie to Związek Artystów Plastyków. Niestety pani prezes nie mogła do nas przyjechać, wyślemy pocztą, tak samo jak Związek Polskich Twórców Sztuki i Magdalena Ścieżyńska, wspaniała osoba, dzięki której między innymi powstały te nasze cudowne katalogi. Ostatnie medium, które niezwykle było dla nas ważne, szczególnie w związku z tą literacką częścią, to Związek Pisarzy. Juliusz Erazm Bolek. Bardzo dziękujemy za publikację i za wsparcie. Także jeszcze raz pięknie dziękujemy za wszystko. Życzymy Państwu miłego wieczoru i zapraszamy do śledzenia kolejnych działań Power of Art.